W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, pokaż mi prawdę o całym tym dniu. Co uczyniłam z miłością Jezusa w moim sercu, w moim życiu? Co uczyniłam z miłością Jezusa w moich bliskich, w innych ludziach? Jezu, w swej dobroci dziś rano mówiłeś mi o tym, abym była gotowa zawsze, gdyż chwili o godzinie, której się nie domyślam, przyjdziesz. Mówiłeś o woli swojej. Sługa, który poznał wolę swego Pana, a nic nie przygotował i nie uczynił zgodnie z jego wolą, otrzyma wielką chłostę. Ten zaś, który nie poznał jego woli, a uczynił coś godnego kary, otrzyma małą chłostę. Komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie, a komu wiele powierzono, tym więcej od niego żądać będą. Tak, Panie, to o mnie. Co ja uczyniłam dzisiaj z Twoją wolą? Z przykazaniem miłości Boga i człowieka. Wiele mi dajesz, Jezu. Wiele dałeś dzisiaj, więc masz prawo wiele wymagać. Wiele mi powierzasz. Za to, co dzisiaj zmarnowałam, przepraszam. Za każdy bunt przeciwko Twoim natchnieniom, przepraszam. Za moje nieposłuszeństwo, pychę i egoizm, przepraszam. Że wymagam od innych, a nie od siebie, przepraszam.
Doskonale, Jezu, wiem, że każdy mój bunt przeciwko woli Twojej sprawia Tobie ból. Wybacz mi. Z głębi serca proszę, wybacz. Dziękuję, Jezu, że masz cierpliwość do mnie, grzesznika. Dziękuję za Twoje miłosierdzie, za to, że zawsze mówisz prawdę, jak powinnam żyć, za to, że dajesz wszystko, aby ta prawda została zrealizowana, za wszystkie możliwości i łaski dzisiejszego dnia mi dane, aby pełnić Twoją wolę, aby to, co dzisiaj powierzyłeś mi, zostało dobrze wykorzystane. Dziękuję, Jezu. Dziękuję, Matko Niepokalana, za dar Twojej obecności. Tobie wiele dano i wszystko wykorzystałaś w stu procentach zgodnie z wolą Bożą. Maryjo, naucz mnie tak żyć, tak właśnie żyć, we wszystkim pełnić wolę Bożą, we wszystkim słuchać natchnień Bożych, nie marnować łask. Za doświadczenie całego tego dnia. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku tego dnia, teraz, w tym czasie i zawsze, i na wieki wieków. Amen.